Wyglądała dokładnie tak, jak w momencie, kiedy się ją bierze z tego pojemnika do ust i połyka. Mniej więcej dokładnie tak samo wyglądała. Także proszę sobie też uzmysłowić, jak wiele z tej tabletki może się wchłonąć. Ona prawie w niezmienionej postaci zostaje wydalona z naszego organizmu. No więc właśnie, jakie te suplementy diety? Więc naturalne, pozbawione konserwantów, produkty o jak najwyższej biodostępności, czyli jak najwyższym stopniu wchłaniania, czyli wykorzystywania przez nasz organizm, z jak najmniejszą ilością efektów ubocznych, z jak najmniejszą ilością przeciwwskazań do ich stosowania, no najbardziej przypominające swoje naturalne źródło, czyli albo warzywo, albo owoc, niekonserwowane, niedosładzane, czyli po prostu naturalne. Dlatego właśnie muszę Państwu powiedzieć o suplementach, które są fenomenem na rynku, myślę, że światowym, nie tylko europejskim, a mianowicie o produktach z rodziny Flavon. Otóż są to produkty, które chyba po raz pierwszy twórca tych produktów nie chciał poprawiać natury, nie chciał ulepszać czegoś, co już jest genialne od samego początku, bo zostało podsunięte nam przez naturę, ale wykorzystał osiągnięcia najnowszej technologii produkcyjnej do stworzenia preparatów, które są niemal identyczne z naturalnymi. Chodzi mi o to, że są to preparaty, które dają nam kwintesencję tego, co w tych warzywach i owocach jest najcenniejsze. Jedząc w miarę urozmaicony sposób, czyli będąc świadomym tego, że to właśnie dieta powinna być naszym lekiem, czyli pokarm naszym lekiem, to ludzie, którzy są w miarę świadomi, są w stanie, jedząc w miarę różnorodne pokarmy, dostarczyć przynajmniej to podstawowe zapotrzebowanie na mikroelementy i witaminy. A nawet gdybyśmy się, no nie wiem jak zaparli, po prostu nie jesteśmy w stanie dostarczyć nawet połowy, nawet 1/4 bioflawonoidów, które są nam potrzebne. W kontekście tego, w jak niesamowicie koszmarnych warunkach my żyjemy, pod względem właśnie zanieczyszczenia chemicznego, wszystkiego, z czym mamy na co dzień do czynienia, po prostu nie jesteśmy w stanie sobie z tym sami poradzić. Preparaty Flavon są dlatego genialne, że tak jak powiedziałam, tu nie ma ulepszania natury, tu jest wykorzystanie wszystkiego, co ta natura nam od dawna chciała dać. I po raz pierwszy ktoś właśnie przestał w to ingerować, czyli i wykorzystał wszystko to w 100%. Te preparaty są w postaci żelu, to też jest niesamowicie ważne, ponieważ taka postać nie tylko chroni wnętrze preparatu przed działaniem soku żołądkowego, ale jest w stanie w większej części wchłonąć się już w jamie ustnej z błon śluzowych. Jest to postać, która zapewnia optymalną wchłanialność i biodostępność związków zawartych w tym preparacie. Tych aktywnych składników, czyli bioflawonoidów, jest we flawonie około 1000. Jest to naprawdę ogromna ilość, bo nie jest istotne, żeby przyswoić ogromną ilość jednego bioflawonoidu, czyli jednego przeciwutleniacza, ale żeby dostarczyć jak największą różnorodność tych związków. Preparaty Flavon są tak genialne, że Można je spokojnie polecać każdemu człowiekowi od momentu, kiedy właściwie dziecko się rodzi, gdzieś od 6. miesiąca życia do ostatniej chwili. Każdy po prostu ten preparat powinien znać, powinien go stosować, bo po prostu nie ma zastępstwa dla tych preparatów. Ja sama używam, jestem zachwycona i naprawdę z całego serca każdemu z Państwa ten preparat polecam. Ja jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, ponieważ preparaty Flavon są preparatami bogatymi w związki fitoestrogenowe, czyli związki, które mają, z nazwy przynajmniej, prawda, przypominają i działaniem swoim są zbliżone do estrogenów ludzkich. Stąd było wiele pytań, zwłaszcza osób, które cierpią na nowotwory hormonozależne, czy te osoby mogą taki preparat stosować. Ja chciałam od razu Państwu powiedzieć, bo to, co znalazłam, jest po prostu genialne. Proszę Państwa, fitoestrogeny to są związki, które już 50 lat temu zostały odkryte i okazuje się, że w owocach tych związków jest bardzo dużo. Tych związków już w tym momencie jest opisanych ponad 300. Co jest najistotniejszą różnicą, to to, że związki fitoestrogenowe nie mają nic wspólnego z budową steroidową, czyli nie są to hormony takie jak ludzkie. I co z tego wynika? Otóż to, proszę Państwa, że te związki, czyli fitoestrogeny, wiążą się z receptorami dla estrogenów, zwłaszcza w tkankach nowotworowych, hormonozależnych, i blokują te receptory przed możliwością połączenia się z nimi tych ludzkich estrogenów, czyli jeszcze dodatkowo w ten sposób działają przeciwnowotworowo. Także myślę, że to też jest genialne. I oczywiście fitoestrogeny są również we flawonie, tak jak większość z tych związków, tych genialnych, o których wcześniej mówiłam. Bo właściwie ode mnie jest tyle. Jakby Państwo, myślę, będą pytania, to tu Piotr będzie tutaj sterował tym wszystkim. Ja